Wtorek, 19 marzec 2024. I jaki to będzie dzień? No taki troszeczkę ciężkawy dzień, dlatego że nie będzie się układało po naszej myśli. W emocjach mamy kartę w pułapce, czyli zamknięci, zablokowani i możemy być dosłownie zablokowani na jakichś portalach społecznościowych, w telefonie. Coś będziemy chcieli zrobić, a nie będziemy mogli. Będziemy chcieli się o coś dopytać, a ktoś nie będzie odpowiadał na nasze wiadomości, przez co możemy być rozdrażnieni. Ale to też może być zwykłe zamknięcie. Nie będzie można wyskoczyć z pracy po zakupy czy po coś innego dla tych, którzy to robią podczas pracy, bo nagle się nagromadzi tyle tych rzeczy, że nie da rady wyskoczyć. To może być też, że jakaś wizyta zostanie odwołana, ewentualnie przełożona na inną godzinę, inny dzień i będzie nas to drażnić, bo mieliśmy już wszystko pod to poukładane. Ktoś może nam wywinąć figla, ktoś może nam w czymś przeszkadzać. Działać trzeba będzie szybko. Nie dajmy się tylko ponieść nerwom i emocjom, żeby nie wybuchnąć. Natomiast będzie to dobry dzień na wszelkie prace w ogrodzie, w zieleni. Dzień na upiększanie siebie, czyli jakieś fryzjerzy, nie wiem, barberzy, zmiana stylu ubioru, czy wprowadzenie jakiejś diety, to też będzie na to dobry dzień. Uważajcie tylko, bo wasza energetyka może spadać. Mogą być bóle w kiszkach, w żołądku, tak, takie kujące. Może być również problem z żyłami, krążeniem, ale też może być problem z jakimiś rurami. Tu może być samochód nawet zepsuty, także uważajcie na to. Życzę Wam cudownego dnia, a po więcej zapraszam na kanał YouTube Wiedmiła Renata X.